Jak skarzę te? To taki wysliw, jaki czasem jak świecienek czuję, ale ja go nie bardzo lubię, bo mnie zdaje się, że on dużo często jest je dużo lekkim odpowiedzialności na coś innego, żeby nie trzeba było preimaterijowania, żeby nie trzeba było w swojej swiści ocenić, czy coś jest dobre, czy coś jest kraszce, ale jego można naprawdę dobrze rozumieć. I to się dzieje w dzisiejszym ewangelii. Kiedy Chrystus mówi Petru – Zrób to, i Petro jakby odpowiada, jak ta I on to robi. Czy ja tak samo słucham Słowa Bożego, że kiedy nie święcennik, nie jakaś osoba z autorytetem, ale sam Chrystos w swojemu słowi, przekonuje mnie w mojemu sercu? Зроби це, то я це роблю, а не скидаю відповідальність на когось. Він говорить до тебе. Слухай його слова, а зрозумієш, до чого він тебе кличе.